Proszę Państwa, no czas na po prostu załatwienie pewnej sprawy, jeżeli chodzi o Huberta. Pamiętajcie, proszę Państwa, my musimy nagłośnić sprawę i na pewno będziemy nagłaśniać sprawę Anona A. <clears throat> To to wszystko, co się dzieje, to jest dramat społeczny. Kiedy się zorganizuje społeczeństwo, kiedy, kiedy zobaczycie, jak to jest, że trzeba czasami wszystko zrobić, żeby po prostu załatwić pewne rzeczy. My musimy, my musimy nagłośnić sprawę w sprawie Anona A. Więc pamiętajcie o tym, bo to jest nie ostatni raz. Oni i tak będą chcieli z nami wojnę robić, wsadzać nas i tak dalej. Ja bardzo się cieszę z drugiej strony. Nie mamy <coughs> nie mamy żadnych problemów. Żeby powiedzieć jasno i na temat, że te prześladowania są psychiatryczne i na razie nie minęły. Pamiętajcie o tym. Oni chcą za wszelką cenę, <clears throat> za wszystko zrobić, żeby nas prześladować, żeby nas wsadzać, żeby było wszystko tak jak, tak jak jest, tak jak było wcześniej. Więc po prostu my musimy walczyć o Polskę i Polaków. Pamiętajcie o tym, bo tutaj właśnie walka jest bardzo duża. Bez, bez żadnej wygranej w tej sprawie nic nie zrobimy. Pamiętajcie o tym.
Że oni chcą po prostu, żebyśmy żyli w strachu. No. Musimy naprawdę załatwić pewną kwestię, żeby przestali prześladować nas. Bo to oni się nie ugną. Oni zrobią to tak, że będą nas prześladować. Psychiatrzy i tak dalej. Więc my musimy dawać dalej i dalej i więcej wiadomości na ten temat, bo oni nie ustąpią. Jeżeli nic nie zrobimy, to trzeba demonstrować, a nie tak jak inni mówią, że nic to nie daje. Bezczynność nic nie daje. Hmm. Hmm. To jest bardzo ciekawa sprawa, że wszystko to, co oni zrobili nam, co oni chcą nam zrobić, to jest po prostu dramat ludzki. Oni zarabiają, ale ja myślę, że, że jeżeli są demonstracje, to po prostu już po prostu wiedzą, że szyba pękła. To jest koniec. Tak naprawdę. Więc musicie, proszę Państwa, pamiętać o tym. Oni mogą zawsze wszystko zrobić. Do usłyszenia i do zobaczenia.